Od wielu godzin jestem w drodze i nagrywam odcinki do dzisiejszego filmu. Z pewnością film będzie długi, ale nie nudny. Czwartek, 24 marca 2022 rok. Wiosna w Górach Bystrzyckich. Poznajmy piękno Gór Bystrzyckich, malownicze zakątki i zabytki. Rzeka Bystrzyca w Starej Bystrzycy. Wodospad na rzece Bystrzycy, Stara Bystrzyca. Zalesie. Zabytkowy drewniany kościół w Zalesiu. Kościół usytuowany na wysokim wzniesieniu, na zboczu wzniesienia.
Tuż przy kościele znajduje się cmentarz. Na cmentarzu znajduje się wiele starych, zabytkowych, poniemieckich grobów. A to wzniesienie. Oto zabytkowe stare groby. Cmentarz zadbany, otoczony pięknymi tujami. Ten piękny drewniany kościół jest pod wezwaniem świętej Anny. Jak pięknie ptaszki śpiewają. Przez Zalesie przepływa malowniczy górski potok Drwina. Zalesie położone jest między dwoma stokami, w takim wąwozie, po obu stronach drogi. I drugi stok. Oczywiście jesteśmy cały czas w Górach Bystrzyckich.
Strome skarpy wąwozu. Po jednej stronie drogi i po drugiej stronie wąwozu. Oczywiście całego Zalesia nie będę pokazywał. W tym miejscu na stoku widzimy kilka domków letniskowych. W takim miejscu naprawdę można odpocząć, nacieszyć się kryształowym powietrzem, pięknymi widokami i można sobie zrobić stąd bazę wypadową w Góry Bystrzyckie. Mała elektrownia wodna w Nowej Bystrzycy. Kolejny drewniany zabytkowy kościół w Górach Bystrzyckich w Nowej Bystrzycy.
Widoki spod kościoła. Kościół był remontowany, ale wymaga jeszcze wiele nakładów, żeby zakończyć remonty. Szkoda, żeby ten piękny zabytek zginął, żeby po prostu zginął na naszych oczach. A jest niewiele takich kościołów na ziemi kłodzkiej, bodajże 5. Tutaj właśnie w Górach Bystrzyckich mamy 2. Jeden w Zalesiu, który przed chwilą filmowałem, i w Nowej Bystrzycy ten właśnie, który w tej chwili filmuję. Znajduje się lapidarium. To też cenne zabytki sztuki cmentarnej. Spójrzmy na daty, które są na tablicach nagrobnych. Początki XIX wieku i niektóre jeszcze wcześniejsze.
Jedna z górskich łąk w drodze do Spalonej. Kolejne widoki z drogi do Spalonej na pasma Gór Bystrzyckich i dalsza droga. Jest piękne, słoneczne, ciepłe popołudnie. Restauracja Owca z widokiem tuż przed Spaloną.
Stok zjazdowy i wypożyczalnia w sąsiedztwie Jagodnej, schroniska Jagodna. Fantastyczne widoki. W dole, w tym kierunku, który w tej chwili filmuję, jest część wsi Spalona, Spalona Dolna. Schronisko PTTK Jagodna w Spalonej. Fantastyczne wnętrze schroniska. Dają tu dobrze zjeść. Świetna kawa. Byłem tu już parę razy i zawsze z przyjemnością tutaj przyjeżdżam. No jakżeż być w Górach Bystrzyckich i nie pokazać tego pięknego schroniska.
Ej, nie, tak się nie gra. Ej! To jest faul.
Nie, Kinga, już nie. Kinga.
Ketchup wtedy robił robotę, nie?
W schronisku jest sporo turystów, sporo gości, ale niestety bez zgody nie mogę ich fotografować. A inna sprawa, że nie przyszedłem tu fotografować czy filmować gości, tylko to fantastyczne schronisko i zachęcić tych, którzy będą na ziemi kłodzkiej, tu w Górach Bystrzyckich, żeby to schronisko odwiedzili. Widoki spod schroniska nieziemskie. Najlepiej przekonać się o tym samemu. To miejsce posłużyć może jako fantastyczna baza wypadowa w Góry Bystrzyckie. Oczywiście nie za bardzo daleko stąd można też udać się w Góry Stołowe. Polecam. Polecam całą piękną ziemię kłodzką. Domki kampingowe obok schroniska Jagodna. Część drogi ze Spalonej w kierunku Mostowic i dalej w kierunku Zieleńca. Przepiękne lasy. Tutaj w cieniu drzew zachowały się jeszcze spore resztki śniegu. Ale droga jest przejezdna, dobra nawierzchnia. Czuć już wiosnę, nawet tutaj w cieniu tych drzew. No cóż, jadę dalej, bo nie starczy mi dnia. Zresztą i tak całych Gór Bystrzyckich nie jestem w stanie pokazać w ciągu jednego dnia, a nawet gdyby, to ten film musiałby trwać kilka godzin. Mostowice. Widok na Góry Orlickie po stronie czeskiej. Tam jeszcze jest sporo śniegu w Górach Orlickich.
Rzeka Orlica na granicy Polski i Republiki Czeskiej. Kościół w Mostowicach. Lasówka. Tutaj przy drodze śródsudeckiej, która przebiega przez Góry Bystrzyckie, no i częściowo przez Góry Orlickie, mamy sudecką chatę. Naprzeciwko chaty przepływa rzeka graniczna Orlica. Zabytkowy kościół świętego Antoniego w Lasówce. Kościół wybudowany z kamienia. Orlicka chata w Lasówce. Zwracam uwagę na dawny, piękny sudecki styl tej chaty. A nieco dalej widzimy Góry Orlickie. To już jest strona czeska.
Lasówka, jak i inne wioski, które dzisiaj przyjechałem, rozwijają się. Wspomniałem już, że niestety nie jestem w stanie wszystkiego zmieścić w jednym filmie. Wybieram miejsca, które według mnie są najpiękniejsze. Zresztą cały ten region, Góry Bystrzyckie i wszelkie zakątki są przepiękne. Warto tutaj przyjechać i to wszystko zobaczyć, ale na to trzeba poświęcić co najmniej tydzień czasu. Być może, że nawet i tydzień nie starczyłby. Tutaj mamy piękne, wybudowane nowo pensjonaty, domki kampingowe i wszystko to, co sprzyja dla turystów. I ponownie kieruję kamerę na Góry Orlickie. Kilkaset metrów za drogą. Duszniki Zdrój, Zieleniec. Zieleniec jest dzielnicą Duszników Zdrój. W Zieleńcu zupełnie inny świat. Tu jeszcze zima mocno się trzyma. Czynne są kolejki linowe, stoki zjazdowe dla narciarzy i bardzo dobrze, niech ci ludzie zarobią na utrzymanie siebie, tej całej infrastruktury. Widoki fantastyczne. Ileż piękna jest na tej ziemi kłodzkiej. Piękna i różnorodności.
Kościół Świętej Anny w Zieleńcu i stok narciarski.